To bardzo ważny dzień dzisiaj dla powiatu kolbuszowskiego, dla Kolbuszowej. Jako mieszkanka Kolbuszowej bardzo się cieszę i z przyjemnością patrzę na budującą się drogę, która połączy drogę wojewódzką osiemset dziewięćdziesiąt siedem z drogą krajową. Jest to od bardzo wielu lat wyczekiwana droga przez mieszkańców, ale też przez wiele lat zabiegały o to zarówno pan burmistrz, jak i pan starosta oraz mój kolega z sejmiku, pan radny Bogdan Romaniuk. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żebyśmy dzisiaj mogli uroczyście rozpocząć tą ważną inwestycję, władzom samorządowym Kolbuszowej za bardzo dobrą współpracę, żebyśmy mogli wy-, wykonać tą drogę zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców. Zarówno ze ścieżką rowerową, w przyszłości będą tutaj i chodniki, więc będzie to droga bezpieczna, będzie służyła przejazdom samochodowym, ale również mieszkańcom, którzy często przeby-, przemieszczają się rowerami czy też pieszo do y, różnych y, miejsc atrakcji, a są to y, bardzo y, często y, wykorzystywane przez turystów tereny. W pobliżu mamy skansen, mamy piękne tutaj krajobrazy i ludzie przyjeżdżają z Rzeszowa chętnie będą z tej drogi korzystać. Dla nas, dla mieszkańców Kolbuszowej jest to poprawa bezpieczeństwa, gdyż te wszystkie ciężkie samochody, tiry nie będą musiały już przejeżdżać przez centrum miasta, będą mogły skracać drogę, a w mieście samym zwiększy się przepustowość i już, mam nadzieję, zmniejszą się te korki na drodze krajowej. Bardzo serdecznie dziękuję panu staroście, że tak zabiegał o to przy zarządzie województwa i poprzedniej kadencji, obecnej kadencji, żeby dzisiaj, żebyśmy mogli tą drogę wybudować. Dziękuję panu ministrowi, dziękuję panom posłom za to, że możemy korzystać z funduszy krajowych, z funduszy unijnych i takie inwestycje mogą powstawać. Jest to druga inwestycja w Kolbuszowej. Natomiast w planach jeszcze jest węzeł autostradowy, o który zabiega nasz poseł Zbigniew Chmielowiec, pan poseł Bogdan Rzońca, przewodniczący Komisji Infrastruktury. I mamy nadzieję, że jeszcze w tej kadencji będziemy mogli zrobić kolejny krok, żebyśmy mieli bezpośredni zjazd z autostrady do Kolbuszowej. To ożywi nasz teren gospodarczo, I liczymy, że te walory Kolbuszowej, ten potencjał powiatu kolbuszowskiego dzięki budowie dróg takiej jak dzisiaj będzie dobrze wykorzystany. Ta inwestycja ma też duże znaczenie dla województwa i pan marszałek Piotr Pilch na pewno wskaże, jak ważna jest to dziedzina w naszym, na Podkarpaciu.
Tak, szanowni Państwo, już przywitani przez moją koleżankę, panią marszałek. Faktycznie jako samorząd województwa podkarpackiego inwestujemy bardzo dużo w drogi, nie tylko w kolej na terenie całego województwa podkarpackiego. Do wszystkich inwestycji podchodzimy w sposób kompleksowy. O tym już była mowa, to nie tylko tysiąc dwieście metrów drogi po nowym śladzie, ale to również ścieżki rowerowe, to również chodniki, to również dwa węzła, dwa węzły, które będą tutaj, do, dojazd do węzła i dwa ronda, które będą tutaj budowane. To jest podejście kompleksowe w tej chwili, takie tylko musi być, jeśli chodzi o drogi i o nową infrastrukturę drogową. Ale warto tu też powiedzieć o budowanej, a już w zasadzie kończonej obwodnicy północnej Kolbuszowej. Mam nadzieję, że na wakacjach tego roku będzie ona otwarta i również usprawni przejazd wokół Kolbuszowej, dlatego że Kolbuszowa bardzo, bardzo ważny węzeł komunikacyjny na mapie województwa podkarpackiego, wymaga tego do, tej dostępności komunikacyjnej i, i sprawnego przejazdu z każdej strony. Dlatego cieszę się, że mogę być wśród Państwa i, no, i być wśród Państwa y, osób, które są tak bardzo zainteresowane powstaniem tej drogi i, i wszystkiego najlepszego inwestorom życzę.
Bardzo się cieszę, że do budowanej już obwodnicy północnej dołącza kolejna inwestycja, która pozwoli rozładować ruch w centrum miasta, pozwoli wyprowadzić ruch tranzytowy w kierunku na Sędziszów, ale jednocześnie też pozwoli na szybszy dojazd do centrum miasta z drogi krajowej poprzez ten łącznik drogowy. Od wielu lat starania samorządu, starania parlamentarzystów, naszych radnych w sejmiku doprowadziło nas do tego miejsca, kiedy możemy powiedzieć, że mamy to i będziemy mogli cieszyć się z nowego rozwiązania, które nie tylko usprawni ruch na drodze krajowej, upłynni ten ruch, pozwoli szybciej dotrzeć do centrum, ale również tereny, które wokół tego łącznika drogowego widzimy, to są również tereny inwestycyjne. To będzie też znakomity wpływ na rozwój naszej gminy, na rozwój naszego pięknego Podkarpacia. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy od lat czynili starania, żeby ta inwestycja mogła być realizowana. Bardzo dziękuję panom posłom z województwa podkarpackiego, naszemu panu posłowi Zbigniewowi Chmielowcowi, który przez wiele lat pełnił funkcję Burmistrza Kolbuszowej, a teraz jako poseł skutecznie zabiega o nowe rozwiązania drogowe i nie tylko dla ziemi kolbuszowskiej, dla Podkarpacia. Dziękuję bardzo władzom województwa podkarpackiego, zarządowi województwa zarówno ubiegłej kadencji, kiedy zapadały decyzje o wprowadzeniu tej inwestycji do wieloletniego planu inwestycyjnego, ale również obecnemu zarządowi. Szczególne podziękowania dla pana marszałka Ortyla, dla pani marszałek Ewy Draus, dla e, wicemarszałka poprzedniej kadencji pana Bogdana Romaniuka, którzy są stąd, są naszymi radnymi w Sejmiku Województwa, ale także serdecznie dziękuję wszystkim radnym Sejmiku Województwa, bo bez ich zgody, bez ich akceptacji ta inwestycja pewnie nie mogłaby być realizowana. Chcę w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować panu ministrowi, bo Ministerstwo Inwestycji i Rozwoju wspiera rozwój dróg w całej Polsce, ale także nasze Podkarpacie korzysta z tych środków. I cieszymy się bardzo, że samorządy lokalne będą mogły również na szerszą skalę sięgać po środki za pośrednictwem pani wojewody. Pani wojewodo, bardzo dziękujemy za to, co już i liczymy, że te zdecydowanie większe środki będą szerszym strumieniem płynąć do, do budżetów gmin, bo wiele potrzeb w tym kierunku jest formułowanych przez naszych mieszkańców. Wiele dróg czeka na przebudowę, na rozbudowę, na remonty. Drodzy Państwo, żeby nie przedłużać, raz jeszcze w imieniu samorządu gminy Kolbuszowej, w imieniu przewodniczącego Rady Miejskiej pana Krzysztofa Wilka serdecznie dziękuję za tę inwestycję. Inwestorowi i wykonawcy życzę sprawnej realizacji. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, a ponieważ za kilka dni rozpoczynamy święta Wielkiej Nocy, więc wszystkim Państwu, Państwa rodzinom życzę zdrowych, spokojnych i błogosławionych świąt Wielkiej Nocy. Dziękuję.
Mogę powiedzieć tak też w imieniu, Zbyszku, twoim, że, że oczywiście Podkarpacie jest placem budowy w zakresie dróg krajowych. To Państwo wiecie dobrze. Obwodnica Sanoka, Łańcuta, S dziewiętnaście od Barwinka i oczywiście obwodnica Stalowej Woli. Więc teraz mówimy o, będziemy mówić po jakby zaklepaniu, mówiąc kolokwialnie, tych wszystkich inwestycji zaprojektowanych o obwodnicy rzeczywiście Łańcuta w ciągu drogi krajowej. To jest na, na, następny etap działań, który będzie wynikał po prostu także z możliwości finansowych. Z tego co wiemy, budżet państwa ma się dobrze, fundusz drogowy jak najbardziej, stąd też możemy myśleć i planować kolejne inwestycje, w tym przypadku inwestycje pod nazwą budowa obwodnicy Kolbuszowej w ciągu drogi krajowej. A póki co gratuluję panu marszałkowi, pani marszałek, panom marszałkom, są tutaj pół zarządu jest, tak? To jest sukces.
Już niewiele zostaje dodać, ponad to, że Bardzo serdecznie gratuluję inwestorowi, Zarządowi Województwa Podkarpackiego, Państwu marszałkom, którzy są dzisiaj z nami obecni, panu dyrektorowi Podkarpackiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, bo rzeczywiście sprawą niezwykle istotną jest to, że pieniążki, które są dostępne w ramach środków unijnych, są tak dobrze dystrybuowane w naszym województwie. Pan minister wspomniał o poziomie kontraktacji tych środków. Cieszymy się niezwykle, dlatego że mieszkańcom naszego województwa, a wyrażają to niejednokrotnie w czasie spotkań, które odbywamy z nimi, bardzo zależy na tym, aby poprawić dostępność komunikacyjną, aby poprawić także poziom bezpieczeństwa. Akurat ta część naszego województwa niewątpliwie tą dostępność komunikacyjną ma zapewnioną, natomiast kwestie związane z bezpieczeństwem ciągle wymagają poprawy. Ta inwestycja, którą dzisiaj rozpoczynamy, a zakończymy we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, na pewno przyczyni się do podniesienia poziomu bezpieczeństwa dla mieszkańców Kolbuszowej, powiatu kolbuszowskiego, ale ułatwieniem będzie dla wielu osób, które korzystają z komunikacji na bardzo ważnej trasie do, do Warszawy i przejazd przez Kolbuszową jest niestety takim wąskim gardłem. Zatem trakt, który jest niewielki, bo kilometr dwieście, wartość inwestycji bardzo duża, bo osiem i pół miliona złotych, ale z drugiej strony bezpieczeństwo ludzi i także wzrost tej przepustowości, który dzięki temu odcinkowi drogi dziewięćset osiemdziesiąt siedem osiągniemy, na pewno przyczyni się do tego, że łatwiej i lepiej będzie się korzystało z tych rozwiązań komunikacyjnych, które są dostępne. Bardzo się cieszę, że ta inwestycja jest realizowana. Wykonawcy przedsiębiorstwu Robót Drogowych, spółka z o o w Mielcu wraz z partnerem. Życzę tego, ażeby żadne zakłócenia w trakcie realizacji inwestycji nie wystąpiły, a więc aby inwestycja została zakończona w terminie umówionym. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję.